Każdego tygodnia ludzie na całym świecie spotykają się w miejscach wielbienia Boga zwanych salami Królestwa. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje w sali Królestwa Świadków Jehowy? Co tydzień odbywają się tam zebrania, na których obecni studiują Biblię.
Kiedy pierwszy raz przyszłam na zebranie, byłam zachwycona. Atmosfera była wspaniała. Nigdzie indziej nie widziałam czegoś takiego.
Ludzie są życzliwi, kulturalni, interesują się innymi.
Na takie zebranie może przyjść każdy. Wstęp jest wolny i nie ma żadnych zbiórek pieniędzy. Można przyjść z całą rodziną i wspólnie się uczyć. Wszystkie zebrania zaczynają się i kończą pieśnią oraz modlitwą. Na jednym z nich, które zwykle odbywa się w weekend, można wysłuchać 30-minutowego wykładu biblijnego przygotowanego głównie z myślą o gościach. Następnie za pomocą pytań i odpowiedzi omawia się artykuł z czasopisma Strażnica. Udział w dyskusji jest dobrowolny.
Na zebraniu w ciągu tygodnia nie tylko studiujemy Biblię, ale też uczymy się, jak przemawiać i prowadzić rozmowy z innymi.
Na nasze chrześcijańskie zebrania zapraszamy wszystkich, nie tylko Świadków Jehowy.
W każdej sali Królestwa usłyszysz ten sam program oparty na Biblii.
Poznawanie Biblii, budujące towarzystwo i możliwość wysławiania Boga. To wszystko zapewnią Ci chrześcijańskie zebrania Świadków Jehowy. Aby znaleźć Salę Królestwa w swojej okolicy, odwiedź dział O nas i skorzystaj z wyszukiwarki w sekcji zebrania.